Dzisiaj razem z moimi szalonymi fankami musimy przetrwać wielką apokalipsę zombie. O, dziewczyny, spójrzcie, tam są te zombiaki. Co teraz zrobimy?
Ja się ich nie boję w ogóle.
Ta, jasne, nie boisz się. O, kamień tutaj jest, sorry.
Patrz mi, one wyglądają jak ty, też są zielone.
Ale ja jestem ładna.
Haha, no właśnie.
Ej, patrzcie, możemy się rzucać kamieniami? Co to ma być? Ej, patrzcie!
O, to ja chcę w Zoe walnąć.
<gasps> Wow! Wow!
To, ała!
A ja w Tinę walnę. A masz, Tina.
Co to był?
Ej!
Jak ty poleciałaś w ogóle, Mia? Co to było?
Czemu tak daleko? Co ty mi rzuciłaś meteorytem?
<laughs> To był kamień Zoe, trzymaj!
Majki, łap!
O! Ej, ale mnie <laughs> wyrzuciło, co to jest w ogóle? Normalnie możemy rzucać się kamieniami?
A macie!
To taka mini bitwa.
Ej, nie rzucaj!
Uwaga.
Ej, co to za bitwa
Łap,
A, a,
właśnie?
Majki!
<laughs> ła, znowu dostałem.
Ale dostał!
Tak jest, ale jazda. Ej, e, Tina! O! O nie, wyrzuciłaś mnie. Całe szczęście. O nie, tutaj są zombiaki, one zaraz mogą do mnie przyjść.
Uciekaj od nich, uciekaj!
Uciekam szybko, szybko, szybko.
Uważaj, Majki!
A macie, rzucam tam.
Ej, nie we mnie!
Ej, ja wpadłam do wody! Gdzie wy mnie wrzuciliście?
Ej, Tina, wolisz wyzwanie czy powiedzieć prawdę?
O, w taką grę będziemy się bawić?
No pewnie, co wybierasz?
Ja wybieram wyzwanie, ja kocham wyzwania.
Tak? Myślisz, że podołasz temu wyzwaniu?
Ja każdemu wyzwaniu podołam. Dawaj mi wyzwanie.
Musisz przytulić zombiaka.
To, ale mega wyzwanie.
Łatwe, tylko wezmę sobie kamień w razie czego.
Łatwe?
Tina, ale wiesz, że on może cię ugryźć?
No właśnie.
No właśnie, i wtedy będziesz jeszcze brzydsza.
Przestańcie!
Musisz
Wtedy już nie
E,
uważać.
będziesz się z nami trzymać.
co ty powiedziałaś?
<laughs>
Ej, a!
Idź tam, Tina, lepiej bierz się do roboty.
Dobra, trzymajcie kciuki za mnie.
A masz! Leć tam!
Ej, no, chodź tutaj, zombiaczku, przytulmy się. O, ty jesteś taki fajny.
No idź tam się przytul.
Hej, przytulimy się?
O nie, on do mnie podchodzi. Idź ty, zombiaku.
Ej, co ci się dzieje, Tina?
Nic mi się nie dzieje.
Co?
Majki, uważaj!
Ej, musimy stąd uciekać, dziewczyny. Gdzie jest Mia w ogóle? Szybko.
Ej, zombiaki zaczęły za nami iść!
Ja jestem za wami!
Szybko, uciekacie stąd. Tina się zamieniła.
Majki!
No nie, co się dzieje?
Jak ona się śmieje, ona jest krejzolką.
Majki!
O, o, dziewczyny, dobra, wsiadajcie do fury, dawajcie, szybko.
E, to ja wchodzę.
Musimy rozwalić te zombiaki, patrzcie, jak ona się śmieje.
No tak, bo to jest jakaś apokalipsa!
Rozwal ją! No przecież ona się śmieje jak nie wiem.
Jestem tu!
Majki!
Jedź w nich, musimy ich rozwalić!
<laughs> Taki jest, rozwalamy ich i jedziemy, patrzcie.
Ja chcę mózg, tak!
Majki, całe szczęście ja nie mam mózgu, to mi nic nie zrobi.
Puśćcie mnie do siebie, ja nie mam prawa jazdy! Aaaa!
Chodź, Mia, chodź szybko do nas, o, uważaj, o co?
Siadaj do nas, Mia, musimy razem jechać!
Mija, szybko, bo jeszcze cię dopadną.
Patrzcie, jak Mia jeździ. Tak, dawaj szybko. Ojej, Mia, gdzie ty wpadłaś?
Nie!
Co to było? Mia, gdzie ty jesteś? O, już się dzień w ogóle zrobił. Gdzie ona wpadła?
Padła do wody.
Mózgi!
O nie!
Dajcie mózgi!
Co?
O nie!
Zostaw nas!
Ile tych zombiaków tu jest? Nie mamy szans dzisiaj!
Patrz na to, przejedziemy je!
A ona nas ściga!
O, o.
Wow, Majki, co ty zrobiłeś?
Ej, faktycznie ona nas ściga, musimy stąd uciekać.
Ja chcę wasze mózgi! Zatrzymajcie się!
O nie!
Zostaw je, ja nie mam mózgu!
Zostaw nas!
<laughs> Ale ona nas ściga, szybko musimy uciekać stąd. Patrzcie teraz, uwaga. Dobra, wykiwana i... O nie, ono!
Ale zrobiłeś ją, dawaj, Majki!
O nie, ona jest lepsza w to od ciebie!
Nie, musimy jakoś uciec szybko.
Majki,
U...
Dawaj, dawaj, co ty
daj mi
Chyba się udało,
robisz, Majki?
mózga!
zgubiliśmy ją!
Uciekamy. Chyba ją zgubimy, zgubimy ją. Dobra, dawajcie szybko. Dobra, zgubiliśmy. Ona się śmieje głośno. Szybko, szybko, szybko. Musimy stąd zwiewać jak najszybciej. O nie.
Uciekaj, Majki!
Uciekam stąd, jedziemy. Juhu!
Wyjeżdżamy z tego miasta w ogóle!
Tak, wyjedźmy stąd, dobra, tutaj. O, o nie!
To nie był dobry pomysł!
Majki, no co ty robisz?
Upsi, wyskoczyłem niechcący źle. Dobra, uciekajmy. O, tam jest jakiś hotel.
Skąd ty masz prawo jazdy z chipsów?
<laughs> Dobra, dziewczyny, nie śmiejcie się, jedziemy szybciutko, musimy gdzieś uciec jak najszybciej i zarobić kasę na jakąś lepszą, fajniejszą furę. O nie, dziewczyny, słuchajcie, musimy gdzieś znaleźć jakąś kryjówkę i musimy się, o, o, ochronić, bo one mogą tutaj przyjść do nas. A mi się zaraz paliwo chyba skończy, upsi.
To Majki.
No to nie jedźmy tak daleko!
Dobra, nie jedziemy tak daleko, jedziemy do miasta szybko. O, tutaj jest więcej zombiaków, musimy...
Musimy gdzieś zatankować.
Tak, i to jak najszybciej. W ogóle tu jakieś fury stoją, tu jest plaża. O, dziewczyny, może chcemy odpocząć na plaży?
Zatrzymajmy się na plaży, tak, Majki, jest super słońce!
Tak, przecież tu są zombiaki.
No właśnie.
E, tam idziemy trochę odpocząć.
Tak jest, dobra, ja stąd wychodzę szybciutko. O, odpoczynek, ale fajnie, plaża, słońce zachodzące nareszcie, to jest to.
No nie wiem, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Ja myślę, że to jest najlepszy. Ej, nie gryź mnie, no co ty zrobiłaś?
No patrz, teraz udaję, że jestem Tiną i Miją.
Zoe, dziwnie się zachowujesz, nie udawaj zombiaka, bo to nie jest fajne.
O, ja bym nie chciał, żebyś tak udawała.
No co, to przecież to śmieszne.
Dobra, dziewczyny, szybko musimy stąd zwiewać, bo zaraz tutaj... O, właśnie, zombiaki już tutaj, no.
Ej, tam jest sklep, chodźmy do sklepu, jestem głodna.
To dobra, wsiadajcie, wsiadajcie.
O, to bardzo dobry pomysł, Majki. Pojedźmy do sklepu.
Tak, jedziemy do sklepu teraz szybciutko, musimy coś zjeść i te zombiaki... O, a macie, chciały tutaj przyjść do nas. O, dobra, tu jest sklepik. Wjedziemy, zaparkuję sobie tutaj elegancko, jakoś na przykład tak.
Nie no, ja nie mam czasu, idę jeść.
Ja też jestem głodna, no ale co to za sklep?
Idziesz jeść?
Tu chyba jest zamknięte.
Otwierać ten sklep natychmiast!
To wszystko przez tą apokalipsę zombie pozamykali sklepy. Mm, ale się wkurzyłam teraz.
No nie, i co ja teraz będę jadła?
Ej, dziewczyny, to jedźmy do centrum miasta, skąd przyjechaliśmy. Może dziewczyn już tam nie będzie na całe szczęście i tam sobie coś zjemy i znajdziemy do jedzenia, właśnie.
O, to bardzo dobry pomysł.
Tak, bo najpierw musimy znaleźć jakieś żarcie, no to jedziemy do centrum szybciutko. Wow, tutaj zombiaki.
Skąd ile ich się tutaj bierze? Oni mnie wkurzają, zaraz wysiądę i dostaną ode mnie, no.
Może lepiej nie wysiadaj, Nina, co ty na to? O, trzeba bardzo uważać, bo już Tina i Mia są.
Co? Zobaczcie, nawet Pożar spowodowały te zombiaki!
O, o, trzeba uważać.
Pali się tutaj! Zawróćcie, no zobaczcie, nie możemy tak tego zostawić, musimy ugasić ten pożar!
No przecież to jest super pomysł, żeby tam zawrócić. Coś tam można upiec.
Ej, trzeba uratować szybko, szybko Ninę.
No to się pali, to wszystko przez te zombiaki!
Tak, dobra, wsiadaj, wsiadaj Nina, wsiadaj Nina, musimy się stąd zabierać jak naj...
To wszystko wasza wina, wasza wina, wasza wina! To wy wszystko zepsuliście!
Majki!
Nie denerwuj się tak. O, o. Musimy się stąd zabierać, bo... O, o, Nina się zmieniła w zombiaka, o nie!
Chodźcie, ja chcę zjeść!
Majki, uciekaj!
O nie. Uciekam.
Dajcie mi wasze mózgi!
Poczekaj, Zoe, wyjdźmy z tego auta. Ja mam o wiele lepszą furę niż to. Poczekaj, tutaj muszę to zniknąć, tak.
Co?
Majki, będziemy fajną parą jako zombiaki!
Majki, ona jest coraz bliżej!
Wsiadaj do auta, wsiadaj do auta, jedziemy stąd.
No jedź, jedź, nie mamy na co czekać!
Patrz, ta fura jest turbo szybka, zobacz jak jedziemy. Uhu! Ale zasuwamy, patrz. O nie, o nie, tylko nie woda.
Uważaj!
Wow, woda! O, wpadliśmy do wody.
Majki!
Trzeba uważać na to. O, jesteśmy na spawnie, tak, jesteśmy tutaj na samym środku. Dobra, jedziemy.
No masz szczęście.
Mam nadzieję, że one nas nie dopadną tutaj. Zabierajmy się stąd, Zoe, jak najszybciej musimy stąd jechać. O, popatrz one. Jeszcze tam jakieś auto jedzie, dobra, uciekamy stąd szybko, Zoe.
O!
To kto tam jest?
To ja!
Mózgi!
O nie, szybko.
Mózgi!
O nie.
Majki, daj nam swój mózg!
One za nami gonią!
Tak, ale patrz jak my się rozpędziliśmy, trzysta dwadzieścia na godzinę.
Wow, nawet tamten samochód prześcignęliśmy.
Wow. Tak, zobacz jak szybko jedziemy. Uhu, ale jazda, jaka tu jest prędkość w ogóle. I teraz robię drifta, patrz na to. Juhu! Wow, co to było?
Majki, wow!
Tak, dobre to było, co?
Fajnie to wygląda, ale ja wolę uciekać od zombiaków!
A wiesz co, ja tym autem się nie boję tych zombiaków. Jedziemy na nich, jupi!
To, a jak nam ugryzą opony?
Ej, co jest? Czekaj, czy to jest zombie w aucie? Poczekaj. O nie!
Mózgi!
One za nami jadą!
Ej, Majki,
Mózgi!
Co, one umieją prowadzić
czekajcie!
Dajcie, jestem głodna!
samochód?
Co to ma być w ogóle? O nie, no nie, źle zadriftowałem, źle zadriftowałem, musimy... One nas gonią, cały czas nas gonią we trójkę!
Ja chcę mózgi!
O nie, uciekamy stąd jak najszybciej.
Chcę jeść!
Patrzcie jak szybko, dobra, uwaga i... Tu jest zakręt, trzeba uważać!
Szybko, Majki, szybko!
Dobra, ja zasuwam, jadę super szybko, tylko żeby teraz nie wypaść.
Ale przecież jedziemy pod górkę!
O, o, no właśnie, czekaj, to może... Tu wjedziemy? Wow!
Majki!
Ups, przepraszam, biorę zakręt. Niechcący, ta latarnia była niechcący, naprawdę.
Tak, ona weszła ci w drogę, to jej wina.
Tak, dobra, chyba już nas nie gonią. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, Zoe, czy one nas nie gonią i kto to w ogóle był. Czy to były zombie Tina i Nina, czy... O, a co się dzieje z Miją?
Oby nie, bo nie, nie chcę, żeby mnie gryzły.
Wow! O, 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 czekaj, ktoś tutaj jedzie autem, ktoś się zawraca, zobaczymy.
No nie, kto to może być? Majki, zatrzymaj się, a może to jest jeden z ocalałych.
Właśnie, ej, kim jesteś? Zaraz, zaraz, czy to były zielone włosy? Mija, to ty?
Tak, to ja! Ja nie mam prawa jazdy, nie wiem, co się dzieje, jak się prowadzi takie auto szybkie.
Co? To dlatego ją zgubiliśmy.
Ej, czyli tam w tamtym aucie jest zombie Tina i Nina. O, o, Mija, musimy szybko się stąd zabierać.
Uhu, szybko, dobra, dobra.
Szybko, jedź za nami!
Tak, jedź za nami, dobra, tu jesteś. Chodź, jedziemy, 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 szybko.
Jedziemy!
Dawaj, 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 dawaj. O nie, ona ma problem z jeżdżeniem. O nie!
A, ale to za
Wow!
A, mózgi!
szybkie!
Mamy was!
Szybko, uciekajcie stąd. Okej.
Mózgi!
O, o, oj, oj, oj.
Chcę jeść!
Ostry zakręt, dobra, tego się nie spodziewałem. Czekajcie tutaj. O, ale... O, o.
Mózgi! Wasze mózgi!
Nie, nie, nie oddam mojego mózgu, ani mózgu Zoe.
One mnie wyprzedziły, to nie jestem ja, to są one, Majki!
Szybko.
Mam bardzo malutki móżdżek, nie najecie się!
O właśnie, mój też jest nie za duży.
To mi wystarczy, daj jeść!
Ups, wpadłem w poślizg. Dobra, jedziemy szybko, ale ta fura dużo wytrzymuje, serio. Dobra, jedziemy tutaj. Wow, co to za trasa jest w ogóle jakaś wyścigowa? Czekajcie tu. O, dobra, udało się. Widziałaś to, Zoe?
Tak, widziałam, jedziemy!
Jupi! Dobra, tutaj trzeba lekko wejść w zakręt. O.
Majki, to było lekko?
No, to nie było aż tak lekko, rzeczywiście. Dobra, musimy się wydostać jak najszybciej z tego toru, Zoe. Uciekamy, Zoe, jak najszybciej. Musimy wrócić do mojego domu, Zoe.
To ty masz tu domek i dopiero teraz mi o tym mówisz?
Ja mam wszędzie domek, uwaga, jedziemy. O, ale się, ale się rozpędzam. Normalnie, juhu! O nie, zakręt! Uhu!
A masz coś do jedzenia w domu?
Tak, mam coś do jedzenia, dobra, szybko przenosimy się do domku, zaraz tam dojedziemy! Szybko, Zoe, już dojeżdżamy, o ile tu jest zombiaków. Upsi, czekajcie tutaj, o, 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 o.
Majki, no w takim miejscu, gdzie tyle zombie sobie domek zbudowałeś.
Tutaj wcześniej nie było tylu zombiaków. O, to jest mój domek właśnie, czekaj, parking, tutaj parkujemy elegancko. Tu moja druga fura, możemy wysiąść, patrz. Tutaj jest mój normalnie elegancki domek, o tak prześwituje.
No, może być.
Tak, podoba... Co to? <gasps> Zaraz, zaraz, kim jest? Kto to jest? Kto to tutaj przyjechał? O, o.
Yy, Majki?
A, to
Ej, Mia?
O nie, to jest zielone, to zombie!
ja, to ja, ja jestem normalna, ej!
Mia, to ty? Ej, nic ci się nie stało, nie jesteś zombiakiem!
Ratunku, wszyscy chowajcie się!
Tak, ich było tak dużo.
Zoe, przestań! No tak, było ich bardzo dużo, to jest normalnie Mia, Zoe, no coś ty.
A no tak, jest taka zielona, pomyliłam się.
Jasne, mhm.
Tak, zobaczcie, tutaj jest w ogóle mój domek, dziewczyny, możecie wejść, zapraszam was, patrzcie, ile tutaj jest, tutaj mam normalnie kuchnię z salonem taką fajną, możemy wejść na górę, tutaj mam sypialnię swoją, tutaj mam jeszcze szafeczki takie eleganckie z łazienką, patrzcie, jak tu jest super u mnie w ogóle.
Ja, Majki, ale tu jest super. W końcu się możemy schronić przed tymi zombiakami.
Tak, nareszcie.
A ja mogę w końcu się umyć.
Wszyscy możemy się w końcu umyć i odpocząć, ale będziemy musieli znaleźć na pewno jedzenie. O, o, czy to są...
Mózgi!
Zjeść!
To nie Majki na zombie.
Zjeść chcę coś!
Do domu, do domu.
Chcę jeść!
Skąd one nas znalazły? Skąd wiedziały, że to jesteśmy?
Nie mam pojęcia.
Trzeba się ukryć.
Tak.
Dajcie mózgi!
O nie. Dobra, ja ukrywam się tutaj.
Jestem głodna!
Dziewczyny, ukryjcie się jak najszybciej.
Eee, to zrobię ci jajeczniczkę.
O, one wchodzą do, do mi.
Gdzie jest
O, o.
A,
jedzonko? Cześć!
potrzebuję.
A, ona mnie Znalazła!
O nie, o nie. Ona tutaj, dobra, uciekam stąd szybko, a!
Mm, mózgi!
Uciekamy, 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 Zoe, szybko, zabieraj się stąd, oni wzi- Tak, jedziemy stąd, dawaj szybko.
Jedziemy stąd!
Oni wzięli.
No nie, no my nigdzie nie jesteśmy bezpieczni.
Mózgi! Miam, miam, miam.
One złapały Miję, normalnie Mija też się zamienia w zombie, musimy stąd wiać jak najszybciej. Wow, dobra.
No nie, szybko!
Turbo przyspieszenie, jedziemy! Juhu! O, ups, niechcący bym przywalił auto. Tu zombiaki, padajcie, musimy się gdzieś indziej ukryć, Zoe.
Majki, a masz jakieś miejsce do ukrycia?
Nie mam pojęcia, ale może jakieś znajdziemy. O, o, dobra, tutaj szybko jedziemy. O, mam nadzieję, że ciebie... O! Wow, to było naprawdę ostre. To był ostry zakręt, bardzo niebezpieczny. A, a macie zombiaki, a macie, a macie, dobra. Tutaj przejedźmy szybko je. Wszystkie, o, nie, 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 nie. O, dobra.
Majki,
No, nie jestem najlepszy w jeżdżeniu takim samochodem, ale się dopiero uczę, prawda?
brak mi słów, już wolałam tym suwem jeździć.
Nie, ten jest lepszy, bo jest o wiele szybszy, jest taki elegancki. Wy jeżeli lubicie takie szybkie auta, to zostawiacie łapeczki w górę. Na pewno się przydadzą, żeby nas jeszcze bardziej przyspieszyć. Ej, ale jak nas przyspieszają, patrzcie na to, zostawiacie, wow, trzysta czterdzieści, ile łapeczek w górę wy zostawiacie, ej, stop już, oh! Aż padliśmy do wody, Zoe.
No nie.
Przecież widzowie zostawili tyle łapeczek w górę, że tak przyspieszyłem, że aż padłem do wody, ale jazda. Ej, ale posłuchajcie, ja mam tutaj jakieś nagrody, zobaczmy, co tutaj jest. trzy tysiące, dziesięć tysięcy, ale ekstra. Tutaj jakiś zestaw tuningowy, dwadzieścia tysięcy, tutaj trzydzieści tysięcy i jakąś furę nową dostałem. Ej, dobra, przesiadamy się z tej fury, zobaczymy, co to będzie za autko.
To masz nowy samochód? Pokaż!
No pewnie mam coś takiego, uwaga, zobaczmy. Ej, pa, wsiadaj.
Wow, i to pomarańczowy jak ja.
Ej, faktycznie.
Specjalnie taki wziąłeś, co?
Ej, rzeczywiście on jest pomarańczowy i jest ekstra, dobra, jedziemy. Ale zaraz, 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 czy on nie ma paliwa? On jest niezatankowany, Zoe. O, o, zatrzymuje się, o nie.
Majki, ty wziąłeś samochód, który jest niezatankowany?
O, o, musimy stąd wysiąść jak najszybciej. <gasps> O nie, to mija jako zombie!
Ej, patrzcie, Lila
O nie.
O.
Tina mózgi przyszły.
Nie gryź, nie gryź!
A, chcę zjeść.
Mózgi!
Chodź to.
Uciekaj, Zoe, uciekaj, Zoe. O nie, on...
Niam, niam, niam.
Uciekam, staram się!
One cię gryzą, Zoe, o nie.
O nie!
Mmm.
A, tak.
O.
O nie, dziewczyny, zamieniły się wszystkie zombie, moje szalone fanki.
Majki, mózgi.
Chodź tu, Majki, daj mózg.
Majki. Chodź tu.
Daj mózg, Majki.
Am, niam, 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 niam.
No chodź tutaj.
O nie, one mnie zjedzą, a zostawiacie łapeczki w górę, o tak.
Am, miam. Dajcie nam mózgi, wszystkie mózgi nam
O,
Majki.
dajcie.
gdzie są mózgi?
Dawajcie mózgi.
O, ale super, dawajcie mózgi, idziemy po mózgi wszyscy razem, a wy zostawiacie łapeczki w górę, jeżeli macie mózg. A.